I jak zwykle moje filmiki dzielone na części, bo nie wiem, jak mam wrzucić dłuższy filmik. A chcę Wam pokazać jeszcze właśnie te moje pomidorki, które ogłowiłam, żeby szybciej i łatwiej dojrzewały, a nie czerpały i produkowały liście. Te pomidory są bardzo fajne na przetwory. Są takie mięsiste, takie lekko malinowe. Zobaczcie. Fajniutkie, skórka schodzi z nich tak idealnie, więc nie ma dużo pracy po prostu po przygotowaniu. A z tej strony też w sumie z nich robię przetwory, ale one bardziej takie do jedzenia. Znaczy te drugie też są pyszne. Te są może powiem bardziej wodniste, o tak. Ale jest ich znowu tyle. Zobaczcie. Tak ślicznie owocują. Tak wysoko poszły, że tam już kończy się nam szklarnia. I trzeba będzie, no ale to wiecie ile? 2, 4, 5, 6, może 7 gron, 2, 4, 6, 7, 8 grono tam zawiązuje się. Także o te pomidory to mamy dosłownie do przymrozków. Się nie kończą, dopóki ich jakaś po prostu zaraza, jeszcze choroba nie dopadnie. Ale z tym to się walczy. Znaczy ja nie używam żadnych chemicznych środków. To nie są pomidory podsypywane żadnymi nawozami, niczym chemicznym. Wszystko stosuję naturalne. Jak opryski, tak i nawozy. Tak tutaj koktajlowe. Takie przy samym wejściu. Zaraz do buzi. I dzisiaj się już żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru, bo już u mnie wieczór. Taki dosyć chłodny. Nie wiem, dziwne te wieczory są, dziwne to lato. Żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dobrej nocy, spokojnej nocy. Cześć.